Spotlight, moonlight, get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my.
Z okazji, że ma powstać remake G T A trzy, Vice City i San Andreas, postanowiłem Wam przypomnieć poszczególne części Grand Theft Auto z mojej perspektywy, jak to widziałem i jak odczuwam poszczególne części.
Sorry, babe. I'm an ambitious girl. And you? You're just small time.
Grand Theft Auto jest znane od lat, ale to właśnie G T A trzy osiągnęło sukces za sprawą przejścia w pełne trzy D. Gra po raz pierwszy w historii przeszła rewolucję. Zamiast widoku z rzutu izometrycznego mieliśmy widok zza pleców bohatera oraz większy, otwarty świat, gdzie rozgrywkę można było prowadzić nieliniowo. Gra została wydana na wszystkie obecne platformy. PlayStation dwa w dwa tysiące pierwszym roku, na P C rok później, czyli w dwa tysiące drugim roku i na konsoli Xbox w dwa tysiące trzecim roku. Gracz wciela się w postać o imieniu Claude, żyjącego w mieście Liberty City. Samo miasto podzielone jest na trzy części, do których dostęp ukazuje się, gdy rozwiniemy fabułę. Gracz ma pełną dowolność o tym, co robi, może wykonywać misje związane z głównym wątkiem fabularnym, jeździć taksówką, ambulansem, wozem strażackim czy radiowozem, wykonując zadania poboczne. Dostępne są również wyzwania, tak zwane rozwałki, polegające na zabiciu odpowiedniej ilości osób w wyznaczonym czasie. Za misję dostawaliśmy pieniądze, które mogliśmy wykorzystać na zakup broni czy kamizelki. Graficznie gra była genialna. Takiej grafiki z tak dużym otwartym światem do tej pory nie było wcale.
Gladville, soul eternal. But let me answer the question. When I'm in trouble or tempted by those all-you-can-eat breakfast buffets with huge pans of greasy bacon,
Can we get some bacon in here?
Gladville, I go back to basics. I start the day with a fruity beverage, some meditation, and six hours of yoga. Next, I go open up my shop now and then and drink two pints of hand-pressed potato.
And who wants a steak after that? Okay, next caller, you are on Chatterbox with Reed Tucker.
Yo, V, come show me the dope. How can I learn to beat up ten guys at once?
Okay, first things first, my
Something you wouldn't know anything about from the sound of things. I'll tell you, I bet you play wimpy stuff like, like touch football and, and, and basketball. Look, I'm running around the court bouncing the ball, and I'm seven foot three. I'm telling you, man, I only play sand sports.
Touch football. Hopscotch.
Hopscotch? That's a girl's game.
Man, that ain't a girl's game, man. Not rugby hopscotch. Man, get me in a scrum and I'm dangerous. I'll take anybody down. I'm the hopscotch master. I got slide skills in hopscotch. You know what I'm saying?
Yeah, I mean, I, I kind of see your point, but, you know, you'd be a little cranky, too, if your empire had fallen apart over the last hundred years. And speaking of commerce, it's time for some commerce here. Let's go to commercials. We'll be back after this.
Has your marriage gone?
Miasto żyło własnym życiem. Mieliśmy zmiany pogodowe, jak deszcz, burze czy mgłę oraz podział na dzień i noc. Po ulicach jeździły karetki do przejechanych lub zabitych ludzi, radiowozy policyjne, taksówki oraz pociągi. Po raz pierwszy w historii mieliśmy pełnoprawne radio z wiadomościami, które mówiły, co się wydarzyło w mieście. Czyli jeżeli kogoś ważnego musieliśmy zabić, automatycznie w radiu usłyszeliśmy informację o morderstwie. Ze względu na wydarzenia z jedenastego września w Nowym Jorku, gra w Ameryce musiała zmienić okładkę. Europejska wersja przedstawiała eksplozję, gangstera trzymającego zakładnika i grupę mafiozów. Oraz jeżeli wierzyć, w tle były budynki zaatakowane w pamiętną datę, z czego zdecydowano się na zmianę okładki, która została z serią do dziś. Gra nie obeszła się bez kontrowersji, ze względu na swoją treść. Gracz nagradzany jest za wykonywanie różnych nielegalnych i niemoralnych czynów, jak na przykład kradzież samochodu, zwabienie do niego prostytutki, odbycie z nią stosunku, po czym zabicie jej i zabranie pieniędzy. Z tego powodu gra nie została dopuszczona w Australii. Był to jedyny kraj, w którym tak się stało, więc w ostateczności zdecydowano się wypuścić ocenzurowaną wersję. Seria G T A od początku służyła jako argument potwierdzający szkodliwość gier komputerowych. Pojawienie się Grand Theft Auto trzy tylko umocniło tą teorię. Grand Theft Auto trzy, mimo kontrowersji, okazało się wielkim sukcesem. Do roku dwa tysiące siódmego sprzedano dwanaście milionów kopii, a w dwa tysiące ósmym czternaście i pół miliona. A nawet po wydaniu następcy w dwa tysiące jedenastym roku ponad siedemnaście milionów. Dla D M A Design było to jednocześnie zakończenie pewnego etapu, gdyż firma zmieniła nazwę na Rockstar Studios, aby lepiej komunikować się ze studiem matką Rockstar Games, lecz i ta nazwa nie trwała długo, bo po dwóch miesiącach została zmieniona na Rockstar North, która trwa do dziś.